Siema widzowie, no bo jest taka informacja, że musicie, że musicie, że widzowie go nie subskrybują, prawda, nirucolasa?
Siema widzowie, no bo jest taka informacja, że widzowie go nie prawda, No, no, no i go bardzo, no i go bardzo,
Bardzo Nie będą subskrybować, to usunę swój kanał na YouTube. Usunę swój kanał na YouTube.
Tak, to wtedy on usunie, ale proszę subskrybujcie go, aby, aby,
tak, to wtedy on usunie, ale proszę subskrybujcie go,
To ja usunę swój kanał na YouTube i i będziecie tego żałować.
I będziecie tego żałować.
No prawda, no prawda. Ej, i jeszcze wam widzowie podeślę, linka, podeślę linka do jego kanału, do jego kanału.
Ej, i jeszcze wam widzowie
W opisie musi być, musi być.
Dobra, dobra, trzymajcie się widzowie, pa.
Dobra, dobra.
Trzymajcie się widzowie, pa. Dobra, dobra. Wyłącz, no jak to się włącza, no jak to się włącza.
Będą subskrybować, no to ja usunę kanał. To ja usunę kanał.
No wiem właśnie, no wiem właśnie.
Nazwę, nazwę.
No, no. Ej, dobra, jak to się, zastopowało się nagrywanie?
Ej, dobra, jak to się zastopowało się nagrywanie?
Co? Co?